Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zaza i jest dzisiaj ze mną
Wiki w kolejnym odcinku, to już chyba trzeci.
piąty.
Trzeci raz jestem.
A trzeci raz jest, ale piąty odcinek. I chciałabym wam pokazać, co dzisiaj zrobiłam. I znalazłam jakieś dziwne nasionka z trawy.
Jest się namoczyło już.
Tak, ale nie chce mi się już. I dostałam takie pomarańczowe nasionko, chciałabym, bo o, takie pomarańczowe nasionko i posadziłam i teraz czekam i czekam, o. O. I w ogóle zrobiłam tutaj takie schody kręcone, bo tu będzie takie wejście do góry, bo tam u góry będzie wejście. Będzie taki korytarz, korytarz i tu będą schody i tak się będzie wchodziło do domu. I tu będzie taki korytarz, to będzie zamknięte, będzie przeszklone. Tu będzie się tak schodzić na dół.
Tutaj jest ładnie, bo tu obok woda.
No.
Mi się marzy taki dom, taki
Wiki, głośniej mów. A w ogóle zrobiłam włócznię? Mogę to nazwać włócznią? No, zrobiłam i...
strzały.
No, taka strzała włócznia, bo to jest tylko jedna. I ją się rzuca i teraz pójdziemy i pokażę wam, jak się jej używa.
Świnka!
Wiki, teraz masz zadecydowania. Albo zabijemy biedną świnkę, albo idziemy zabijać tego z dużym nosem.
Z dużym nosem.
Dobra. Którego?
Tego, obojętnie.
Dobra. Ale mów głośniej, bo cię nie słychać.
Obojętnie.
Ła, mnie bolało. Aha, muszę uciekać od niego. I za 3 strzały. A spróbujemy świnkę? Za ile pójdzie? Wika.
Nie wiem.
No spróbujemy. Tak w ogóle już tam nie mieszkam, ja tylko tam buduję. Bo mnie wykopali i milioner kupił mój dom i ja mam za to tą strzałę i za 2 strzały. I ja mam dużo kasy, ale przeprowadziłam się do tamtego domku i pójdziemy tam teraz spać, a tak naprawdę żartowałam. I idziemy tam. Idziemy tam.
Fajnie by było, jakbyśmy zrobili taki dom pod wodą, takie przejście.
No przejście będzie, tutaj będzie takie przejście.
Ale wodne.
No to wodne będzie, bo to będzie przeszklone, że będziesz widzieć wodę.
Pod wodą.
No pod wodą. I tu będzie takie, tak, tak, tutaj będzie przechodzić i tu będzie tak lecieć tam, bo tu będzie taki statek, bo ja mam nadzieję, że wgram tutaj moda na statki, że będę mogła popływać statkami i właśnie zrobimy taki port. I idziemy spać.
I znowu będzie krótki odcinek. Dlaczego? Bo się trochę śpieszy nam, bo Wika teraz bądź cicho, ja powiem tak w sekrecie, że zbliża się nowy sezon i on nie będzie z Minecrafta, tylko będzie...
Nie będzie z żadnych gier. No może czasami.
Dobra. Nie, nie będzie chyba, że jest taki, wiesz, gier, ale nie na Dobra. Trochę zagmociliśmy, ale chodzi o to, że będziemy robić serię pod tytułem
I wam nie powiemy, bo to tajemnica.
Piosenka. Piosenka.
I będą tam różne rzeczy, różne kategorie.
I podpowiemy, że możecie się już domyślić, że tymi dziewczynami, które tam będą występować, to jestem ja i Wiki.
Tak.
Tak.
Będziemy we dwie i tam będziemy mieli...
Mieli coś.
Będziemy...
Tak w ogóle jutro będą goście specjalnie i jutro, uwaga, uwaga, jutro o godzinie 20.
Będą goście specjalni. 4...
20 ja to będę wrzucać na Facebook, na YouTube'a. A teraz bądź cicho, dobra? Mogę powiedzieć? Jutro o 20 o godzinie 20 zobaczycie filmik, na którym nie mów co będzie, nie mów co będzie, to będzie niespodzianka, ale
Będę razem z Zazą tam.
dlaczego? Co będzie? Otóż
Mogę powiedzieć?
nie, trochę daleko od nas, bardzo daleko od nas, będzie koncert Donatana i Cleo w galerii w Świdnicy. W Świdnicy? Tak, chyba, tak się to chyba nazywa.
Tak. Będą trzecie urodziny galerii.
Chyba galerii.
Tak.
I ja nie wiem, ja tam nie mieszkam. Nie wiem. No i będziemy nagrywać i może zobaczycie, jak Cleo pozdrawia widzów moich. Moich.
Naszych potem.
Ty nie zdradzaj. A i tak wiedzą. Dobra.
No właśnie.
Naszych widzów. Naszych.
Już w trzecim odcinku jestem. Nagrywamy razem z Zazą. Więc...
Założę tylko ten sufit i będę kończyć. Będziemy kończyć.
No a...
Sufit i podłogę. No i coś opowiadaj.
Jak będziemy robić właśnie dom, to nie będziemy tego nagrywać, bo to dużo zajmie, tylko zrobimy...
No i właśnie to nagrywamy, co nie?
No tylko sufit robimy.
Bo mamy coś mamy ogłoszenia parafialne, dlatego budujemy. No mów.
Jakie ogłoszenie?
No, parafialne, mówimy ogłoszenie.
No, ogłoszenie jest takie, że no wiecie.
Że będzie nowa seria. Jest z Minecrafta.
No i że jutro jest koncert i
Za darmo, dlatego jedziemy.
no właśnie. <clears throat> Prawdopodobnie jeśli uda się zainstalować, zmienić komputer, to będziemy nagrywać z Simsów trójki.
I blisko, nie da... Tak.
I prawdopodobnie będzie tak super ekstra, że jutro zbudujemy dom. Jeśli przyjadę, albo dzisiaj zostanę.
No bo my mamy plan. Bo ona idzie ze mną.
Prawdopodobnie.
No. Na pewno.
I że ja zostanę u dziadków.
No, dziadku, bo oni mieszkają obok nas. Pozdrawiam. Wiki, pozdrów.
Pozdrawiam bardzo serdecznie.
A potem powiesz dziadkowi, żeby oglądał. Ja też pozdrawiam. I co? I możemy już kończyć, czy jeszcze chcesz coś powiedzieć?
I <clears throat> jeszcze może tylko pokażemy,
No już pokazaliśmy.
znaczy
Znaczy.
zrobimy takie, dzisiaj prawdopodobnie może jeszcze dodamy taki, no, filmik, ogłoszenie, że w razie co, że my będziemy tam i że zapraszamy was w ogóle.
No dokończymy to. No. No my będziemy podpisywać wszystko. Chociaż tyle tam ludzi będzie. Może jakiś widz nasz.
No.
A będzie widz, wiem, bo jeden z widzów mi powiedział, że przyjedzie.
No i będzie super.
I w ogóle z tych widzów to ja pozdrawiam Żanetę. Żanetę? Tak, Żanetę. Pozdrawiam Żanetę. Pozdrawiam Maję, Martynę, Julę. I kogo? Chcesz kogoś pozdrowić?
Nie, nie mam kogo. Pozdrawiam Donatana i Kleo, <laughs> że tak powiem.
Tak, i jutro nas będą pozdrawiać. Jej.
Prawdopodobnie.
No, ale ich bardzo ładnie poprosimy.
Tak bardzo. Chociaż tam pójdziemy już na podpisywanie płyt. Chociaż nie mamy płyt, ale pójdziemy.
Ja wezmę kartkę, ja miałam kupić płyt, ale może jeszcze zdążę kupić.
Ja też miałam.
Może zdążę jeszcze kupić. Może zdążę.
Ale wiesz, ile tam będzie ludzi w Empiku?
No wiem.
Tam będzie w ogóle podpisywanie w Empiku.
No w Empiku, słuchajcie, o 14 w Empiku będą podpisywane płyty.
Przez Donatana i Kleo.
I nie tylko płyty. Coś mi się tak zdaje, że nie tylko płyty.
No bo jak to ma być od 14 do 18, to na pewno będzie dużo ludzi, bo o 18 koncert.
No i o 18, o 18 już będą zaczynać śpiewać.
W ogóle jak wy byliście tam na koncercie Ewy Farny na dachu, to tam było już masa ludzi, a co dopiero na Kleo i Donatana.
Masa ludzi.
Bo ja sobie nie wyobrażam tego, żeby było kilka osób tylko.
No właśnie, i to tak blisko.
Kleo i Donatan.
No, ale słuchajcie, my już kończymy ogłoszenia parafialne i taki krótki odcinek z Minecrafta. Widzimy się w kolejnym. Wiki, powiedz coś.
Widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie za jeden dzień.
Jeden dzień.
A tak w ogóle to szykujcie się.
Kończymy! Nie, nie kończymy! Szykujcie się na kolejny sezon. Ale już nie z Minecrafta, więc się żegnamy.
To jest tajemnica.
Coś możesz powiedzieć. I więc my się już żegnamy. Na razie i cześć.